Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali i przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. W tamtym roku prowadziłem rekolekcje na Podhalu i w czasie tych rekolekcji, pamiętam, to była niedziela, dostałem SMS-a od mojego kolegi, przyjaciela księdza. Napisał do mnie tak. Potrzebna w tych dniach modlitwa za Tomka, 34 lata, nowotwór, trudna sytuacja. Prosimy o modlitwę, by chciał się wyspowiadać i pojednać z Bogiem. Zapytałem, odpisałem, czy to jakiś znajomy? Tak, kiedyś ministrant. Chodził codziennie do kościoła. Teraz pogubiony. Jego mama to świetna i pobożna osoba. Bardzo prosi o modlitwę. Oczywiście obiecałem tą modlitwę, pamiętałem na drugi dzień i w poniedziałek o godzinie 19 dostaję kolejnego SMS-a. Tomek zmarł dziś o 18:30. Przed śmiercią świadomie przyjął sakramenty święte i powtarzał za księdzem: Jezu, ufam Tobie. Bóg jest dobry. Moi kochani, Pan Bóg jest dobry i Pan Bóg uzdrawia człowieka. Nie tylko w sposób fizyczny, chociaż takie uzdrowienia też się dokonują, ale przede wszystkim uzdrawia człowieka w sposób duchowy, bo chce człowieka zbawić. I kiedy dzisiaj zatrzymujemy się nad postacią osoby chorej, osoby głuchoniemej, to możemy pomyśleć, jak ta Ewangelia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, pasuje do każdego z nas.
Być może nie wszyscy z nas zetknęli się z osobami głuchoniemymi, ale Ewangelię trzeba rozumieć szeroko i ona odnosi się do każdego z nas, bo w pewien sposób każdy z nas może być głuchoniemy i każdy z nas w pewien sposób, nie tylko fizyczny, ale właśnie też i duchowy, może potrzebować uzdrowienia. Kim jest głuchoniemy? Co taka osoba przeżywa w swoim sercu? Głuchoniemy to człowiek, który w pewnym momencie swojego życia może powiedzieć, że to wszystko nie ma sensu, bo on nic nie słyszy i nic nie może powiedzieć. I z tym swoim kalectwem może narazić się na śmieszność. Ktoś może śmiać się z niego, wytknąć palcami, może stać się miejscem kpin i dlatego powoli staje się człowiekiem zablokowanym. Jest zamknięty sam w sobie, odizolowany od innych. Boi się kontaktu z kimkolwiek. Jest zamknięty na amen. Kochani, ile razy w naszym życiu my też tak się zachowujemy. Uciekamy, szukamy izolacji, zamykamy się w swoim własnym domu, w swoim własnym pokoju. Nie chcemy mieć kontaktu z innymi, bo jestem słaby, bo jestem kaleki, bo ja się już nie nadaję. Co więcej, może jeszcze przychodzić do nas takie poczucie albo takie doświadczenie, że jesteśmy zranieni przez innych. Zranieni przez słowa, przez zachowanie, zranieni przez to, że nikt nas nie chce odwiedzić, nikt nie chce do nas przyjść. I tak wpadamy jeszcze w coraz większy marazm. To życie przestaje nam zupełnie smakować. Ile razy spotykałem się z taką sytuacją, że osoba mówiła, mógłby mnie już Pan Bóg zabrać. Ja nie mam co tutaj robić na tym świecie. Dzieci o mnie zapomniały, wszystko mnie boli. Można byłoby już odejść. Ale moi kochani, trzeba zobaczyć też wartość i podeszłych lat i zobaczyć wartość cierpienia i słabości. Bo to właśnie do nas, osób chorych, starszych, samotnych, przychodzi Jezus. Przychodzi Jezus ze swoim uzdrowieniem, tak jak w Ewangelii.
Jezus idzie przez Dekapol nad Jezioro Galilejskie. Gdybyśmy zobaczyli na mapę, to to wcale nie jest najkrótsza droga. Jezus idzie jakoś tak naokoło. Dlaczego? Bo wychodzi szukać człowieka, który jest właśnie zamknięty, który jest odizolowany, który jest z dala od wszystkiego. Idzie go szukać. I nic nie jest w stanie powstrzymać właśnie tej Bożej miłości. On wyrusza na to poszukiwanie. Co się dzieje, kiedy Jezus spotyka tą osobę niepełnosprawną? Bierze go z tłumu. I właśnie najpiękniejsze rzeczy dokonują się w samotności, dokonują się w tym intymnym spotkaniu z Panem Bogiem. I nawet jeśli swoją codzienność przeżywam sam, w swojej izdebce, w swoim pokoju, to do tego pokoju również przychodzi Pan Bóg. I tam Pan Bóg może mnie dotknąć swoją uzdrawiającą mocą. Co się dzieje dalej? Pan Bóg go dotyka. To jest piękny gest, dotyk Pana Boga. Pan Bóg go dotyka. Tym dotykiem Pan Bóg stwarza również świat i stwarza tego człowieka na nowo. Można powiedzieć, że wypisuje w nim na nowo swoje przykazania. I czy to jest przypadek, że ta cała scena dzieje się w Dekapolu, a 10 przykazań to jest dekalog? Właśnie tak jakby Pan Bóg chciał na nowo w tym człowieku wypisać swoje przykazania. Dokonuje się to uzdrowienie. Dokonuje się to niesamowite dotknięcie Pana Boga. I moi kochani, właśnie do osób starszych, do osób schorowanych przychodzi Pan Bóg, bo nas chce dotknąć swoją mocą, swoją łaską. Trzeba Mu pozwolić na ten dotyk, trzeba Mu pozwolić na to spotkanie. Często ludzie mówią, że starość to się Panu Bogu nie udała. Ale właśnie może się udała, bo w tym trudzie, w tej chorobie, nieraz w starości, człowiek może wiele wymodlić, wiele wyprosić, bo może być naprawdę blisko Pana Boga. Może być z Panem Bogiem za Pan brat. I my może sobie nawet nie zdajemy sprawy, ile łask jest się w stanie wtedy właśnie wyprosić, kiedy już nie można chodzić, kiedy się myśli plątają, kiedy się myli różaniec albo kiedy się na tym różańcu zasypia.
To właśnie wtedy można najwięcej wyprosić. Pięknie tą prawdę podkreślał Ojciec Święty Franciszek, kiedy spotykał się z osobami w podeszłym wieku, starszymi. To właśnie mówił, że my chcemy uczyć się od was, chcemy czerpać z waszego bogatego skarbca, chcemy uczyć się z waszego doświadczenia. I chcemy was też prosić, byście swoje cierpienie, swoje niedomaganie ofiarowali za nas, byśmy mieli lepiej, by nam się może bardziej dobrze wszystko układało, byście się za nami wstawiali. Moi kochani, pewien człowiek potrafił cierpliwie stawiać czoła największym trudnościom i problemom życia i nie okazywał przy tym niezadowolenia i goryczy. Jeden z bliskich przyjaciół poprosił go, by zdradził mu właśnie tą tajemnicę. Jak to jest, że jest w podeszłym wieku, że jest chory, a jednak tak wszystko jakoś pozytywnie znosi. On mówi, że z łatwością cię mogę nauczyć tej sztuki. Chodzi o to, żeby czynić właściwy pożytek z oczu. No a mówi, no ale jak to? I on mówi dalej, niezależnie od sytuacji, w której się znajduję, najpierw spoglądam w niebo i przypominam sobie, że moim głównym celem jest się tam dostać. Później spoglądam na ziemię i przypominam sobie, jak niewiele miejsca zajmę po śmierci. Następnie rozglądam się wkoło i widzę wielkie rzesze ludzi, którzy pod każdym względem są mniej szczęśliwi niż ja. W ten sposób uczę się, gdzie jest źródło prawdziwego szczęścia, gdzie powinny mieć kres wszystkie nasze troski i jak mam niewiele powodów do niezadowolenia. Moi kochani, czyńmy właściwy pożytek z naszych oczu. Umiejmy dostrzec to, co naprawdę cenne i wartościowe. I umiejmy nasze cierpienia i słabości ofiarować Panu Bogu. On chce do nas przyjść, chce nas dotknąć swoją uzdrawiającą mocą. To zaraz tutaj dokona się dla nas, kiedy będziemy przyjmować z wiarą sakrament namaszczenia chorych. Sakrament, który jest widzialnym znakiem niewidzialnej łaski Bożej. Sakrament, który umacnia, który uzdrawia, który daje nam siłę, a przede wszystkim jest właśnie tym dotykiem Pana Boga, który zawsze odnawia i zawsze stwarza człowieka na nowo. Więc otwórzmy się na działanie tej Bożej łaski. Amen.